Siemano, z tej strony Frytru, a to kolejny odcinek w Call to Armsa. Tym razem bronimy się na lotnisku. Za punkty badań udało się wynaleźć, no bo nie zakupić, M4A1, okres środkowy. Widzę, że różni się dziwną rzeczą. Ma mniej pancerza <laughs> kadłuba od tego wczesnego. Zdecydowanie. Chyba że zaczyna się od innej. Nie, zaczyna się też od 10. Także penetrację ma tą samą, więc będziemy sobie używać tego starszego modelu. Oczywiście do obrony użyjemy naszego niezawodnego, zdobycznego flaka 8,8 i flaka 5 cm. Myślę, że możemy rozpocząć. Zapiszemy sobie tylko i ok, lecimy dalej. No jeżeli tak to lotnisko będzie wyglądało, to będzie ciekawe do obrony. Zobaczymy. Najprawdopodobniej skupimy się na jednym punkcie. A tam postawimy dosyć mocną obronę. No na pewno zagrożeniem będzie znowu haubice niemieckie. Ostatnio podczas obrony uraczyły nas 15, haubice 15 centymetrów. Zrobiło to pogrom, <laughs> jeśli chodzi o nasze miasto, którego broniliśmy. A zobaczymy teraz. No i ciekawe, czy pojawi się jakiś cięższy sprzęt niż Panzer 4 czy Panzer 3. Być może uraczymy już Pantery albo Tygrysa, chociaż wolałbym nie, bo tak szczerze to chyba nie mamy za bardzo siły, żeby go zdjąć, przynajmniej od frontu. Okej, mamy 3 punkty. I przeciwnik atakuje od północnego zachodu bardziej.
No dobra. Czy ja to mogę przypiąć? Niestety nie. Chociaż dobra, podepnijmy sobie od razu tylko to, co możemy. No dobra, czyli tutaj będziecie atakować. Ja się przeniosę chyba bardziej tutaj, w tą stronę. No, zdecydowanie. To podczepiłeś, więc ty jedziesz tutaj. No zarąbiście. Jedź mi tutaj, gościu. Wyślę też piechotę od razu. Na razie zbierzmy się po prostu tutaj. Tutaj powinniśmy wytrzymać. Chociaż dobra. Nie mamy nic lepszego od naszej statycznej obrony od Browningów. Więc trzeba coś będzie jakąś wysłać pepance i artylerię. Jedź mi tędy, gościu. Tak, gdzie tam ten SDKFZ pojechał? Aha, on jedzie sobie sam. Nie, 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 panie. Panie, weź mi to podepnij. A tutaj chyba musimy już iść. Ciekawe to wygląda. Weź mi to postaw tu. To jest Browning. Dobra, Browninga daj mi tutaj. To idzie, po to zaraz ktoś przyjedzie. Dobra, inżynierowie tutaj. Dobra, dawaj mi tu. Dobra, tutaj. Powiedzmy.
Dobra, wszyscy idą. Wszyscy nie idą jeszcze. Dobra, gdzie jest ten SDKFZ? O dobra, jedzie dopiero tutaj. Podepnij mi to, proszę bardzo. Ty sobie stań tu. Ty możesz sobie stanąć tutaj. O, w ten sposób. O, dobra, puściło. Czy ty zgubiłeś pelot, znaczy flaka? Ja pierdzielę, co się dzieje z tymi transportowcami? Dobra. Jest ciężarówka. Podepnij mi to. Leć mi tutaj. Wy możecie tutaj wesprzeć. Chociaż ten mały... Nie, nie może podpiąć. Dobra, snajper. Piechota, dajmy ją tutaj. No i zaraz zaczną się ataki, a my jesteśmy, że tak powiem, głęboko w D. Dobra, ty to podpiąłeś, więc ty to mi poprowadź tutaj. Jak to jest? Możemy tutaj wzmocnić.
Awaiting orders, sir.
Dobra, idź tak.
Awaiting orders, sir.
Dobra. Coś tutaj dojeżdża? Dojeżdża, dobra. To ty, panie, dojedź tutaj. Tak, żeby był przestrzał. Czyli pewnie gdzieś tutaj mi go wyładuj. Ten moździerz może być, powiedzmy tutaj. Tu już powoli też idą. A tego flaka sobie tutaj postawimy. Tych panów poprosimy.
Ready, sir.
Jeden tutaj niech stanie. Drugi może do tego bunkra, znaczy do tego okopu wejść. Trzeci może nawet w ten sposób. Wy tu idziecie.
Ready, sir.
Tu mamy fajne okopiki. Oj, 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 oj. Dobra, rozładuj mi to. I uciekaj. Dobra, co oni tu mają?
Dobra, ty tutaj leć. Panie, ty tutaj stań. Dobra, wybuduj mi tutaj ten okop. Dużą barykadę daj mi. O, coś takiego. Tutaj leć z tym. Ten moździerz. Moździerz możemy gdzieś bliżej dać. Na przykład tutaj. Tutaj mamy to rozwinięte. Dobra, potrzebuję medyka na teraz, na już. Aha, nie wziąłem medyków. No dobrze. To idź może tutaj. No nie potrzebuję. Dobra, tą piechotę dajmy sobie gdzieś tutaj, na razie. Okej, rozwalili to nam całkowicie, więc dwóch od razu tutaj. Daj mi tych tu.
Weź to napraw, gościu. Tu mamy 57, więc dobrze. I ją powinniśmy chyba rozstawić gdzieś tutaj. A podaj mi tutaj, o. Dokładnie. Tą piechotę na razie tu wrzucimy.
Look out, enemy armor incoming!
On sam się wyeliminował? Dobra, ty tego nie przycelujesz. Coś tu jedzie, ale nic takiego groźnego. Dobra, idź mi. Czołgaj się tutaj. Dobra, tutaj mamy rozładowane gdzieś jeszcze. Ten snajper może. Tutaj coś pokombinować. Dobra, M3 Li. Jedź mi tu. Artylerzysta dostał od nas. Niedobrze. Dobra, stań mi tutaj. Z moździerzem. I co jeszcze? Mamy Stewarta. Dobra, też od południa tutaj stanie. Amunicja niech pędzi tutaj. A ty możesz tutaj też.
Dobra, która artyleria od nas oberwała? Aha, ten flak, dobra, to nie jest ważne. Daj mi snajpera. Ale grzmoci ten. Ten flak. Załoga czołgu, co? Ale że gdzie? Aha, tutaj mi rozwalili ich. Ty, gościu, idziesz mi zdjąć te... Oj, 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 oj. Kuźwa, unieruchomili mi pojazd. Strzelaj tu. Gdzie jest ta 50? Tutaj jest, niedobrze. Nie mogę tego naprawić. A, bo się fajczy. Kurde, no. Gdzie jest pojazd? Pojazd, pojazd, pojazd. No dobra, ten flak jest wyeliminowany. Dobra, daj mi tutaj. Tak i tak.
Nie pytanie, czy będzie nam się opłacało tu dostać, czy nie. Co wy tu macie? Trójka. Jakie jeszcze pojazdy tutaj mamy? No to było wiadomo, że on zostanie zdjęty. Kontynuujemy na razie. Być może to jest ostatni atak. O, wow, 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 wow. Widzieliście, co potrafi piętnastka. Haubica. Który czołg? Co jest? Nie możemy tego zdjąć po prostu? No właśnie, dlaczego to nie szło od razu zrobić? Dobra, zniszcz mi. Coś kurde, nie mogę przebić tego panzer czwórki.
Nadal nic. To jest tą pancer czwórką. Staj mi tu. Spróbujemy go z 15 rozwalić.
Will do, sir. Get down, get down. Cannon ready.
Albo podejdź tutaj bliżej troszkę.
Where did they come from? Come on, let's go. Hammer 'em down. Will be done.
Mi się wydaje, czy on jest unieruchomiony już chyba. Dobra, ten dostał tutaj. Snajper, snajper, snajper zdecydowanie. Idź mi tutaj. Czyli zdjęta ta czwórka. Dobra, zarąbiście. Wyeliminuję jeszcze 15. Ała, ła, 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 ła. Dobra, jest pierwszy. Czy coś tam jeszcze macie? Dobra, zdjęty.
Sniper here! Enemy armor!
Ktoś tu krzyczy, ale kto?
I have a target.
No i dobra, mamy to. Także dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, dajcie lajka, komentarz i subskrypcję. Do zobaczenia wszystkim. Cześć!